W niedzielne przedpołudnie na rynku w Śmiglu odbył się kiermasz zorganizowany dla Marysi z Brenna.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, mimo właśnie wczesnej godziny, już mamy resztki, jak widać, i bardzo się cieszymy, że zorganizowaliśmy taki festyn i, i taki kiermasz właściwie ciast i że tak wszystko właśnie zeszło na taki szczytny cel na Marysie.
Puszki dla Marysi, jak widać, pełne.
Tak, za, zapełniają się, tak, systematycznie się zapełniają, także no przeszło to nasze oczekiwania, bym powiedziała, żeby to wszystko, no, no jesteśmy po prostu zadowolone.
Dziewczynka choruje na S M A, a zbiórka na potrzebny dla niej lek wkroczyła na ostatnią prostą. Dlaczego pan zdecydował się na zakup ciast dzisiaj?
A bo potrzebuję ciasto.
Tak?
Dzisiaj akurat, tak?
Żeby wspomóc Marysię. Przy okazji.
To oczywiście, oczywiście. No, to, było, to, to była pierwsza myśl, żeby właśnie wspomóc e, dziecko w chorobie, a druga, potrzebuję, dlaczego mam iść do sklepu, skoro tutaj mam gotowe wyroby e, domowe i wilk syty, i owca cała.
Czyli dobro... Teraz liczy się każda złotówka. Na miejscu można było zakupić domowe wypieki, a także gry i książki. Chętnych nie brakowało. Całość dochodu wpłacona zostanie na zbiórkę dla małej Marii. Wstępnych szacunków organizatorów uzbierana kwota jest znakomitym wynikiem.